W dzisiejszym rozkładzie mamy asa monet, czwórkę mieczy, odwróconą piątkę kielichów i trójkę monet. Ten as monet, dokładnie z tej samej talii, był we wczorajszym czytaniu. Trochę tak jakbyśmy kontynuowali ten sam przekaz. I ten as to potężne ziarno możliwości, które wymaga takiego praktycznego działania, wymaga poświęcenia, wymaga cierpliwości, żeby to ziarno mogło przerodzić się w kwitnącą rzeczywistość. To jest takie boskie zaproszenie dla Ciebie teraz do rozpoczęcia czegoś nowego i podkreślenie też, że teraz jest czas na działanie w kierunku Twoich celów i w kierunku Twoich pragnień. Czwórka mieczy z odwróconą piątką kielichów wskazuje, że masz za sobą czas wycofania, w którym mierzyłeś się ze stratą i bardzo głębokim smutkiem. To taki okres, w którym w pewien sposób umarłeś dla świata na jakiś czas albo czułeś się martwy, czułeś się pusty w środku, przechodziłeś, przechodziłaś żałobę po kimś, po czymś, może po sobie samym. I pomimo trudnej energii był to czas konieczny i dobry. Był to odpoczynek, stan zawieszenia po jakimś bolesnym przeżyciu czy przeżyciach. I to był czas dochodzenia do siebie, ale też głębokiej zmiany, głębokiej refleksji nad tym, czego dla siebie pragniesz, kim chcesz być, jak chcesz dalej żyć. To był okres oswajania też smutku, godzenia się z tym, że nie zawsze za swoją miłość czy poświęcenie dostajemy to samo. To był okres uczenia się, że czasem trzeba odejść, że niektóre rzeczy czy ludzi trzeba zostawić za sobą na zawsze. Ta odwrócona piątka kielichów sugeruje, że już wracasz z miejsca straty, że wracasz z miejsca żalu i wchodzisz powoli do miejsca czy w okres takiego uzdrowienia i też wybaczenia, uwalniania tych trudnych przeżyć. Przezwyciężasz trudne emocje, uwalniasz się od jakichś doznanych krzywd i otwierasz się w końcu na nowe możliwości. Bądź dumny ze swojej wytrzymałości. Wiedz, że nie jesteś sam, bo jakkolwiek nazywasz swoją siłę wyższą, czy nazywasz ją Bóg, Wszechświat, czy wyższe ja, to ta siła rozpoznaje twoją gotowość i właśnie dlatego oferuje ci teraz to potężne ziarno odrodzenia, które tutaj pokazuje się jako as monet. Tylko pytanie brzmi, czy przyjmiesz to ziarno? Czy przyjmiesz to nowe otwarcie, czy zasiejesz je, żeby stworzyć dla siebie kwitnącą rzeczywistość? Z tym pytaniem i z tą refleksją Cię zostawiam. Wszystkiego dobrego, dbaj o siebie. Do zobaczenia.